Witajcie, moi drodzy, środek wakacji praktycznie już, niestety, ale bliżej, jeszcze dalej niż bliżej. Kolejny odcineczek kryptoruletki, oglądajcie do końca. Zaraz przechodzimy do komputera, będziemy losować. No i co? Pokażę się teraz za chwilkę też kolejny token, który zgłosił się do mnie, żeby ich troszeczkę udostępnić, podpromować, więc pokażę Ci, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to się zapozna z ofertą i linki będą do projektu w opisie. Natomiast my sobie przechodzimy standardowo do zasad serii KryptoRuletka. To jest zawsze pierwsza seria w miesiącu, którą odpalam w połowie każdego miesiąca i polosujemy sobie standardowo metodą DCA. Kupujemy co miesiąc i losujemy co miesiąc jakąś krypto na Binance. Śledź uważnie i na samym końcu podsumowanie, ile jesteśmy w tej chwili na plusie, na minusie. Zobaczymy. Zapraszam do drugiej części i zapraszam do subskrybowania tego kanału. Dobrze, na początek zaczniemy sobie od sponsora tego odcinka, czyli coina, tokena Pepe Unchained. Oczywistym faktem jest to, że to jest mem, nowy meme coin Layer 2. Nazwa ma przypominać oczywiście o sukcesie tokenów Pepe, które są bardzo wysoko w CoinMarketCapie. W zasadzie sobie możemy do tego się też odnieść i sobie zobaczyć, no bo tutaj będziemy bazowali na tym marketingu, będzie ta firma tak naprawdę bazowała. Oczywiście link jest w opisie, jeżeli chcesz te tokeny, możesz skorzystać z mojego linku. Pepe ma miejsce 22 w market capie, czyli po prostu na bazie sukcesu tego Pepe chcą stworzyć takiego coina. I co to Pepe tak naprawdę wnosi? Podobno ma swój własny blockchain. Tutaj mamy łączenia między ETH i Pepe Chainem, najniższe opłaty, 100 razy szybszy niż ETH, większą pojemność itd. Itp. Możemy kupić za Ethereum, USDT albo kartą. Jeżeli mamy podłączyć portfel, no to Best Wallet, MetaMask albo Coinbase'a lub za pomocą BNB też sobie można kupić. Tutaj jest sprawdzony sposób kupowania w przedsprzedaży tego tokenu, więc tutaj jedna rzecz to będzie staking, czyli dodatkowy plus zawsze dla takich tokenów. Troszeczkę o, tu już pokazałem, więcej w opisie, troszeczkę na temat tego tokena i jakby właścicieli. Jakiś tutaj audyt był przeprowadzany, przyszłość memecoinów, blockchain warstwy drugiej zbudowana z myślą o szybkości, bezpieczeństwie, niższych opłatach i oczywiście memach. To sobie można doczytać tutaj. Gdzieś tutaj byli też jakieś artykuły o nich na innych portalach. Jak kupić, to tutaj jest dokładnie opisane. Token ma skrót PEPU. Tokenomika jest też pokazana tutaj, tak jak podobnie w poprzednich memach, które pokazywałem. Przedsprzedaż, staking, marketing, łańcuch dostaw, finansowanie projektów i płynność. No, stronka ładnie, cukierkowo wygląda, fajnie przetłumaczona. Aktualnie jeden PEPU to jest 0,008, niecały 1 cent, dokładnie rzecz ujmując. I I tyle. Jest tutaj jakiś roadmap malutki przygotowany, są jakieś pytania i odpowiedzi, chociażby kiedy będą dostępne. Tutaj jeszcze nie ma informacji, natomiast głównie na warstwie drugiej to jest ten plus, głównie, że to jest mem, a memy są w tym trendzie dość mocno hypowane. No i chodzi tutaj o to, żeby się do Pepe odnieść, jeżeli mówimy o marketingu. No i tutaj jeszcze mamy, może nie będę pokazywał, ale white paper, który sobie można na stronie sprawdzić. Linki w opisie. Przechodzimy sobie do zasad serii. Kupujemy nasze kryptoruletkowe tokeny na binancegielda.com, link w opisie. Będzie bardzo miło, jeśli z mojego linku się zarejestrujesz. Jak nie masz tam jeszcze konta, portfolio sprawdzamy na CoinTrackingu. Kupujemy za stałą kwotę co miesiąc, losujemy od 1 do 1000. Nagrywamy to tak jakby live, bez ściemy żadnej. Liczba będzie odpowiadała pozycji CoinMarketCapu dla spotu giełdy Binance. Będę to sprzedawał spontanicznie w trakcie hossy. Te krypto zostawiam na giełdzie, raczej ich nie przelewam nigdzie. Q&A jest w komentarzu, więc jeżeli masz jakieś pytania do mnie, do przeczytania na następnym odcinku, zostaw pod tym filmem. Zapraszam do serii jeszcze Kupuję kryptowaluty i zapraszam także do serii Kupuję akcje. Możemy sobie zerknąć, w zeszłym miesiącu kupiliśmy TrueFi'a. To jeszcze tylko tak szybciutko pokażę. Teraz mamy dokładnie 17.07 i zaraz będziemy losowali. Zobaczymy, co tutaj wylosujemy. Wydaliśmy 69,56. 59, przepraszam, bo to podliczyło mi dodatkowo. To będzie 59, coś takiego. Losujemy sobie od 1 do 1000, 279 i przechodzimy sobie szybciutko. Tutaj mamy giełdę spot Binance'a, 279. Najważniejsze, żeby to było transparentne, że to, co wylosujemy, to kupujemy. Cavalent, czyli token hard, ciekawy, nie znam, po 10 centów. Ciekawy, ciekawy. Zobaczmy sobie, no tutaj mocny spadek. To było mocno hypowane 3 lata temu. Mamy tutaj najwyższą kwotę, najniższą, all time high 3 dolary 3 lata temu, a teraz najniższą 13 dni temu 0,07, czyli troszeczkę już podskoczyło 50%. No, trend wzrostowy dla tokenów Cavalent, delikatny. Szkoda, że 2 tygodnie temu nie nagrywaliśmy, albo miesiąc temu nie trafiliśmy na ich. Są na Gate.io, KuCoinie, MEXC, Bitmaxie, no i na Binance oczywiście. Dobra, czyli to mamy sprawdzone. Od miesiąca spadek, ale generalnie od 7 dni fajne wybicie i fajny wzrost. Myślę, że można się tym zająć, więc przechodzimy i kupujemy.
Kupujemy sobie zadyszkę, oczywiście token ryzykowny, po limicie za, to nie tak będzie dokładnie, tutaj musimy sobie wpisać, chcemy dyszkę wydać, więc 94 hardy będą do kupienia, kupujemy, poszło. Na razie mamy po limicie, mogliśmy sobie to zrobić po markecie, bo widzę, że tutaj trzeba będzie poczekać. Tak zróbmy po markecie, zadyszkę, będzie ich troszeczkę pewnie mniej, cyk. No i zobaczmy, trade history, kupiliśmy ich też 94, czyli tak jak żeśmy chcieli. No to wracamy teraz do naszego arkusza. To jest Cavalent. Cavalent, dokładnie tak się to nazywa. Ciekawa nazwa. Dopiszemy sobie. Po 0,10 chyba dokładnie pokupione. Tam jakaś prowizja 0,10,5. No i dlatego też taka malutka tam jest. 0,10 zostawiamy. Kupiliśmy 94 ilościowo za kwotę 9,91 sobie wpiszemy. Dobra, chyba wszystko mamy. Tutaj to wygląda wszystko zgodnie, trade history i tak dalej, więc teraz sobie przechodzimy do naszego marketu i wprowadzamy sobie manualnie tego tokena, ten token. To jest transakcja z dzisiaj, amount 94, currency to był hard, Cavalent i sprzedaliśmy 9,91, chyba jak dobrze pamiętam USD. Tak, wpisujemy jako dolar. Na Binance. Standardowo linki do CoinTrackingu masz też w opisie, bardzo fajna platforma do takich wyliczeń. Dashboard, walimy na przeliczenie i teraz tak, od lewej mamy wszystkie coiny wartości 49, czyli prawie 50, wydaliśmy prawie 70, czyli jesteśmy dwie dyszki niecałe na minusie, 7 trade'ów. Aktualnie najwięcej mamy coinów w... Czy tutaj się to da sprawdzić? Nie da się. Na wykresie to może być widać. Tak, właśnie tego harda dzisiejszego, Trufaja z zeszłego miesiąca. Dalej mamy Fortube'a, Atoma, Dimension, PSG, Astr. Natomiast jeżeli byśmy patrzyli na sumy strat i zysków całkowitych, no to tak, oczywiście hard to nie liczymy, TrueFi tylko 1% 94 na miesiąc zeszłego miesiąca, For 14, 35 Atom, 44 Dimension, PSG 49, Astr 52. No ale tak to działa. Minus 28 nasze portfolio. Działa to tak dlatego, że po prostu tak wygląda rynek, są duże spadki, ale te spadki są po to, żeby ogarniać, dokupować, interesować się rynkiem, subskrybować mój kanał i być na bieżąco. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.